Witamy, dzisiaj jest Niedziela Biblii, więc dowiemy się, dlaczego warto czytać Stary i Nowy Testament.
Stary Testament jest przez niektórych katolików odrzucany, ponieważ no bardziej się przyjmuje ten Nowy Testament, gdzie działał Jezus, za to Żydzi odrzucają Nowy Testament, bo nie, bo nie wierzą, że Jezus jest Mesjaszem. Teraz się przekonamy, że i Stary Testament, i Nowy Testament jest bardzo ważny dla naszego dziedzictwa.
Dlaczego warto czytać Stary Testament? Wiele ludzi rezygnuje z czytania Starego Testamentu, ponieważ uważa, że to nie jest za bardzo związane z naszą religią, ale bardziej z religią y, Izraela. Y, bardzo źle ludzie postępują, jeśli rezygnują z tego, bo y, gdy czytamy Stary, Stary Testament, dostrzegamy różne podobieństwa y, między Nowym Testamentem, Starym Testamentem y, i y, widzimy, dostrzegamy te proroctwa i że one się spełniają.
Nowy Testament opowiada nam o działaniu i życiu Pana Jezusa. W nim możemy się dowiedzieć, kiedy się narodził,
Nieznajomość Pisma Świętego jest nieznajomością Chrystusa. Znamy doskonale te słowa, które powiedział święty Hieronim, wielki miłośnik Pisma Świętego. Pismo Święte jest bardzo ważne w naszym życiu. Określilibyśmy je jako swoistą mapę, po której możemy dojść do Boga. Patrzymy na Stary Testament, patrzymy na Nowy, możemy odnaleźć tyle wspaniałych motywów, tyle alegorii i tym bardziej możemy je nieustannie odnosić do naszego życia. Pismo Święte było aktualne tysiąc pięćset lat temu, było aktualne tysiąc i jest aktualne dzisiaj również dla nas. Dlaczego jest aktualne Pismo Święte? Dlatego, bo cały czas nieustannie przez nie przemawia Bóg do naszego serca. I zawsze do nas mówi, tylko wystarczy otworzyć się na nie, otworzyć je, otworzyć to Pismo Święte i czytać. Zakochać się w Chrystusie. Tego nam potrzeba. Trwamy na modlitwie o nowe święte powołania kapłańskie. Trwa sztafeta, cała diecezja się modli. A Pismo Święte bardzo mocno może zawsze nam pomóc w rozeznaniu powołania, bo któż ma nam wskazać drogę, jak nie Chrystus, który zawsze do nas mówi. Amen.
Jak Biblia odnosi się do naszego codziennego życia? Odnosi się w bardzo prosty sposób, bo Jezus pokazuje nam, jak możemy żyć. Jezus poka- pokazywał nam znaki. Jezus powiedział nam, jacy mamy być w codziennym życiu, że musimy się modlić, żeby trafić do nieba. I też pokazał nam to, że, że, że możemy czynić różne uczynki, aby na przykład iść do, do nieba i zostać świętym.